Cześć kochani, tu Natalia, jestem właśnie na lodach, przepysznych lodach i chciałabym Wam powiedzieć, że y, mamy już dziewięćdziesiąt dziewięć subskrypcji, zaraz będzie setka, więc z okazji tej setki mam dla Was trzy zdrapki. I love you, pudełko czekoladek i krzyżówka. Y, co zrobić, żeby to wygrać? Po prostu napisać sto i serduszko w komentarzu. No i to wszystko. Wylosuję jedną osobę, która wygra te zdrapki i oczywiście coś słodkiego dorzucę. W razie jakby okazały się one puste, no to żeby chociaż ciuciu jakieś było. Zdrapki są z numerem dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dwa i, i czterdzieści siedem. Tutaj pani dawała losowo, więc zapraszam do konkursu, rozdania, nie wiem jak to nazwać. Fajnie jest się dzielić, więc liczę, że na pewno będziecie chcieli wziąć udział. Pozdrawiam Was cieplutko, miłego dnia słonecznego, tak jak u mnie życzę. Do usłyszenia na następnym odcinku. Pa, pa!